Trenera gości o komentarz.
Witam Państwa. No cóż, dzisiaj spotkały się dwie drużyny, które preferują troszeczkę inny styl gry. Natomiast no, obie były zdeterminowane, żeby ten mecz wygrać. Gospodarze grali bardzo ambitnie, bardzo agresywnie. Natomiast my tą grę prowadziliśmy. Ten mecz się dla nas źle ułożył. Popełniliśmy znowu bardzo prosty błąd. Daliśmy na tacy przeciwnikowi bramkę. No i my musieliśmy odrabiać. Jest to bardzo, bardzo trudne. Nam się dzisiaj to, to udało. Ten mecz był podobny do poprzednich, gdzie dominowaliśmy. Natomiast no, w dwóch tych pierwszych meczach nie potrafiliśmy tego przekuć na, na zwycięstwa. Dzisiaj to nam się udało. Z czego się bardzo cieszymy, bo to był dla nas bardzo ważny mecz. Ten z Legionowią był ważny, a ja uważałem, że ten jest jeszcze ważniejszy, bo w tamtym meczu stanęliśmy z kolan na nogi, a w tym meczu zaczęliśmy iść do przodu. No i oby ta tendencja się utrzymała. Więc no, nic innego mi nie pozostaje, jak pogratulować wszystkim ludziom, którzy na to zwycięstwo dzisiaj zapracowali. Ale musimy myśleć już o kolejnym meczu. Tak jak mówiłem, ten mikrocykl fajnie się dla nas układa, bo gramy w sobotę, możemy dłużej popracować, no, żeby zagrać jeszcze, jeszcze lepszy mecz u siebie. Dziękuję.
<clears throat> Wygrała dzisiaj drużyna, która posiadała więcej atutów, szczególnie w sumie środkowej linii, bo tu e, analizując mecze Rakowa poprzednie, a szczególnie ostatni, wiadomo, że tu e, nie możemy pójść na wymiany e, ciosów, bo tu Raków, można powiedzieć, jest to drużyna rzeczywiście dobra i w tym e, ataku pozycyjnym, a tym bardziej w sumie jeśli mając szybkich zawodników jak Malinowski, przy otwarciu się, no, można się tak Legionovia w drugiej połowie nadzieć na, na takie bomby, jak wiadomo, jak się skończyło. Mecz się do nas dobrze ułożył. Troszeczkę, można powiedzieć, yy, zabrakło do tego, co w poprzednich meczach. W sumie, o ile w poprzednich meczach zdobyliśmy w sumie tam jedną, dwie, czy zawsze zdążyliśmy w sumie z tymi przeciwnikami, można powiedzieć, słabszymi, te bramki strzelić tu. Tu zabrakło tego przytrzymania w środku, nawet po odbiorze z tej głębokiej defensywy nie mieliśmy wyjść dwoma, trzema, czterema podaniami po strzeleniu bramki i tu Raków nas dominował, chociaż bramka właściwie no, też nie powinna paść z, z tej sytuacji. No, lepsze ustawienie, troszeczkę w głupi sposób harowaliśmy, a w głupi sposób żeśmy tą bramkę stracili.
Troszkę mam wątpliwości, jeśli chodzi, zresztą mi się wydaje o wszystkie trzy sytuacje, bo i nasz karny, i karny dla Rakowa, szczególnie w sumie czerwona kartka w sumie dla Dominika, troszeczkę kontrowersyjna, ale to wiadomo, zobaczymy to na wideo. Na pewno w tym momencie, grając z jednego mniej, postawiliśmy wszystko na jedną kartę i tu jedno co cieszy, na pewno tu fizycznie można powiedzieć ten mecz nawet momentami napędziliśmy parę razy stracha w sumie, bo tu ktoś, byśmy ostatnio grali jednego więcej i też właśnie ta, ta troszkę psychika polskich piłkarzy w sumie, czy zawodników, tak samo tu Raków też w tym momencie, w pewnym momentach w sumie się pogubił, chociaż na pewno dużo lepiej w sumie potrafił tą piłkę przytrzymać, ale też można powiedzieć chłopcom za to, że podjęli walkę do końca i starali się no, ten mecz jeszcze ewentualnie ten jeden punkcik uratować. Dziękuję.